Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał z jednego z Waszych ulubionych cyklów na moim kanale, czyli dalej prezentujemy moją kolekcję komiksów z Batmanem. A jest tego dużo, bardzo dużo. Teraz weźmiemy sobie troszeczkę mniej, choć jest <laughs> bardzo dużo, a to spowodowane dlatego, że jakiś czas temu zaobserwowałem, że w internecie coraz więcej ludzi dopytuje o tą serię, czy ktoś ma ten czy ten tom, bo mu brakuje. Wiemy, że Egmont ma zamiar oczywiście dodrukować te komiksy, więc spokojnie. Pan Tomasz mówił, że będą, więc będą. Odrobinę cierpliwości, nie płaćcie za komiks nie wiadomo ile, bo po prostu się to nie opłaca. No chyba że bardzo potrzebujecie i macie trochę więcej hajsu. Ja czasami sam chyba w określonych sytuacjach, może i tak bym się zachował, ale jednak staram się nie przepłacać. A dzisiaj weźmiemy sobie, nie, tamte komiksy są jeszcze do przeczytania. Weźmiemy sobie, o właśnie tutaj, widzicie? Czy wiecie, co to jest? Metal! Tak, to jest seria Batman Metal, którą bardzo lubię, choć wiem, że część z Was niekoniecznie przepada. Jest to taka troszeczkę Elseworldowa mieszanka, która bardzo fajnie w mojej ocenie się wprowadziła na nasz rynek, bo jest ona zapoczątkowaniem w pewnym sensie wydarzeń, które później będą, że tak powiem, następstwami tego, co się dzieje w nowych seriach Future State. Seria Future State, która mi się cholernie podoba, ale ten materiał o tym nie jest, więc zapraszam Was na mój stół, gdzie będziemy przeglądali serię Metal. I tak oto znajdujemy się na stole, gdzie mam tą pokaźną kolekcję, kompletną kolekcję tak naprawdę, jeżeli chodzi o serię Metal, czyli tam, gdzie metal pojawia się w nazwie. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9 tomów. Ja sobie pozwolę je odłożyć tutaj na bok i będę po kolei chciał Wam prezentować każdy z nich. Więc zaczynając od tego pierwszego i szczerze, osobiście dla mnie to jest najlepsza okładka z tej serii. Świetnie ona jest wydana, one wszystkie są w tym takim właśnie metalicznym klimacie, bardzo ładnie na żywo to wygląda i rewelacyjnie się prezentują. Naprawdę szacun dla Egmontu, że właśnie w tak fajnym tonie to wydał. No i ten pierwszy Batman, pierwszy obrazek z dwoma toporami, jest to też figurka z serii, którą później McFarlane Toys wydał. To jest ta wersja Battle Damage. Ja mam tą taką podstawową, jakoś bardziej mi przypadła do gustu, ale taka ciekawostka dla Was. No i oczywiście Plejada Gwiazd. Scott Snyder, James Tynion IV, Greg Capullo, Andy Kubert, Jim Lee, moi kochani, dobrze czytacie, Jim Lee. No i John Romita Jr., więc nie są to postaci Pierwsze <laughs> lepsze, że tak powiem, jeśli chodzi o branżę komiksową, grzbiet oraz tył. Wtedy jeszcze to fajnie było 79,99 zapłacić za taki komiks. No i tutaj nawet pięknie, jak zostaje to wydane oraz prezentowane dalsze tytuły. Batman 80 lat, warto dodać, fajne to logo naprawdę dodaje takiego dodatkowej takiej wartości dla mnie, bym powiedział, sentymentalnej na pewno, jeżeli chodzi o właśnie tą serię. Dobra, bez przedłużania. Zobaczmy, jak to się prezentuje od wewnątrz. Tu jeszcze fajny taki motyw Bataranga, albo jak to woli loga Batmana. No i sama seria Metal, którą rozpoczynamy. Tak jak mówię, plejada artystów, którzy się pojawiają. Tutaj dopełnieniem są ci troszeczkę mniej znani, choć niekoniecznie jakoś bardzo. No, jeśli chodzi o same kolory, to Alex Sinclair czy Plascencia, no to są mi znani artyści. No tutaj jeszcze, tak jak widzimy, Stjepan Sejic, tak dobrze to wymawiam, to jest ten gość, który stworzył Harlin, bardzo fajną serię, jednotomową taką tak naprawdę historię powinienem powiedzieć, a nie serię. I też chyba on tworzył serię Sunstone, taki trochę fetyszowy erotyk dla dorosłych kobiet, mężczyzn. Nie, fajna seria. Tak, to na pewno musi być on. No i postaci, które się pojawiają. Nawet sam Sen jest, to jest ciekawostka. I zaczynajmy. Kuźnia Preludium otwiera nam tak naprawdę całą tą historię Metal, ale oczywiście to jest prezentacja, ja tutaj nie będę w żaden sposób się jakoś rozwodził nad fabułą i opowiadał. Część z tych tomów, z tego co pamiętam, chyba znajdziecie na moim kanale. Ja coś nagrywałem, recenzowałem, ale tutaj mówię przede wszystkim pięknie wydany i fajne materiały generalnie, fajnie narysowane, dobrze dobrani artyści, uważam, do tej serii. Sama seria Metal naprawdę sprawiła mi ogromną przyjemność i czytało mi się to świetnie, bawiłem się przy niej dobrze. Plus nazwiska, które na początku Wam przedstawiłem, pokazują to coś, prawda? No i tutaj ciekawostka, akurat jest to na czasie, ten taki trochę kombajner albo gestalt, jakby można powiedzieć, jeżeli mówimy o serii Transformers, z różnych, prawda, elementów stworzony. Taki mega fix pojawi się właśnie w serii McFarlane Toys, ale akurat chyba nie mam jakiejś wewnętrznej potrzeby, aby go posiadać, więc no, tak, prowadzę go sobie. Ciekawy zabieg, naprawdę, ale nie, chyba nie dla mnie. Dalej idąc, pokażę Wam jeszcze troszeczkę oczywiście tych stron, no i te takie koło multiversum. Ono było na okładce komiksu z serii DC Deluxe którą wydał właśnie Egmont, a Morrison odpowiadał za scenariusz Multiversum według Morrisona, coś na tej zasadzie. No i mówię, tutaj naprawdę bardzo fajnie się to czyta, fajne rysunki, historia jest, no wiadomo jak to historia w tego typu pozycjach, ale naprawdę dla mnie jest to przyjemna lektura. No i raz, że Batman, tak, jednak tu Batman jest wszechobecny, więc tym bardziej nie mogłem przejść obojętnie. Trochę Mad Maxowy klimat też znajdziemy. Znajdziemy tutaj wszystko. Taki miszmasz, ale tu akurat jest to jeszcze naprawdę spoko. Fajnie zostało przedstawione. Co do dodatków, gdzie ja zawsze Wam prezentuję, tutaj tych dodatków troszkę uświadczymy. I dobrze, bo naprawdę są one bardzo fajne, świetne rysunki przede wszystkim, historia wykuta w metalu przede wszystkim została tutaj zawarta, ale tak jak mówię, piękne rysunki, piękne galerie okładek, naprawdę najwyższa półka jak dla mnie. I tutaj naprawdę każda z tych praktycznie stron, nawet nie praktycznie, może się nadawać śmiało na jakąś fajną prezentację na ścianie, na jakąś tapetę, antyramę, bo dlaczego by nie, wiadomo. Jesteśmy geekami, więc tego typu rzeczy jak najbardziej nam odpowiadają. Kolejnym tomem, no to jest właśnie tom drugi, który prezentuje się następująco. Tutaj mamy Batmana, który się śmieje. Fajnie też to się prezentuje. Ja jakoś za tą postacią specjalnie nie przepadam i śmiało to mówię, ale jednak była ona potrzebna chyba do tej historii, do tej serii, więc tutaj nie możemy zapomnieć o niej wspomnieć. Przede wszystkim tutaj widzimy te odmiany, ja to mówię odmiany Mrocznych Rycerzy, prawda, z Batmana. Sam osobiście posiadam Dawnbreakera, uważam go za najlepszego i fabularnie najfajniejszego z nich wszystkich, a ta akurat wersja Wonder Woman, że tak powiem, była buffem w serii McFarlane Toys. Jedyne, co mi się nie podoba, to że akurat tutaj wersja Aquamana jest wersją kobiecą Batmana. No to jest niefajne. Wolałbym jednak wszędzie, żeby byli mężczyźni. Ale rozumiem, no Wonder Woman się pojawiła, tutaj wersja tego rycerza niekoniecznie jest kobieca i chyba stąd jest to wszystko przedstawione w taki, a nie inny sposób. Ale oczywiście tutaj poznajemy tę historię, tak, poszczególnych tych właśnie, nazwijmy to antybohaterów, chyba tak najlepiej będzie określić poszczególne postaci. No i właśnie Dawnbreaker, tutaj akurat najfajniejszy dla mnie zdecydowanie ze wszystkich.
I dochodzimy do Aquaman. Nie wiem, czy powinienem mówić w ogóle Aquaman. Ale mówię, rysunki są naprawdę no, przyjemne, cholernie fajnie to wygląda. Absolutnie trafia w każdym możliwym zeszycie, że tak powiem, w taki czy inny sposób do mnie. Nie czuję tu jakiegoś zawiedzenia i samo przeczytanie tej historii, całej historii Metal naprawdę sprawiło mi ogromną frajdę. Nie czułem się w żaden sposób zawiedziony. Jeśli chodzi o dodatki, też takowe tutaj mają miejsce. Historia wykuta w metalu oczywiście. No i tutaj galerię okładek. To fajnie właśnie w czerni i bieli takiej i w kolorze. Bardzo ładnie się to prezentuje. Świetny tutaj Deathstroke. I to też jest fajnie Devastator, który tłucze Supermana. Trochę szkicy. I to by było tyle. Przechodzimy do kolejnego tomu trzeciego. Ostatniego, jeżeli chodzi o Batman Metal. I tu też bardzo ładna okładka, jak widzimy. Świetnie się to prezentuje. Tutaj mamy grzbiet oraz oczywiście tył. No i tutaj cena 89,99. Dyszkę podrożało, ale myślę, że i tak no nie ma jakiejś tragedii. Jeszcze wtedy naprawdę te ceny były atrakcyjniejsze, patrząc na to, co się dzieje teraz. Choć też no, nie ma jeszcze jakiegoś, nie wiem, wielkiego Armagedonu. Jest coraz gorzej, ale bądźmy dobrej myśli. I piękne rysunki, naprawdę świetnie to wszystko tutaj wygląda. Też cały czas mamy tutaj plejadę artystów tak naprawdę, gości, którzy znają się na swojej robocie i kiedy czytamy to, a jednocześnie podziwiamy te cholernie fajne prace, to jest to coś, co komiksiarz po prostu będzie cały czas podziwiał tak naprawdę. No spójrzcie, jak to cholernie dobrze wygląda. Świetny, świetny kadr, całostronicowy, dwustronicowy i świetnie to wszystko zostało nam przedstawione. Jest też i oczywiście Greg Capullo ponownie, Dr. Fate, którego ostatnio tak bardzo lubię jako postać.
Tutaj się nie nudzimy. Naprawdę, akcja cały czas gna do przodu. Te zmiany, jeżeli chodzi niekiedy o style artystyczne poszczególnych rysowników oraz kolorystów, też robią robotę. Dzięki temu nie nudzimy się monotonią i tak jak mówię, ważne jest to, że te rysunki pomimo zmian, one cały czas są, przynajmniej dla mnie, na fajnym poziomie, który daje ogromną satysfakcję. I zaraz dojdziemy sobie oczywiście do galerii okładek. Tutaj dodatków też trochę będzie. Posłowie, historia wykuta w metalu, jak to było wcześniej. No i okładeczki. Fajna tutaj Diana, fajny ten rysunek z Shazamem. Przepraszam, to jest Black Adam. I ta też bardzo fajna, oczywiście nie kto innego, Jim Lee. Po tych trzech tomach śmiało możemy przejść do kolejnej serii. I tutaj mamy do czynienia z serią Batman, który się śmieje. Niestety nie możemy już, że tak powiem, jakoś specjalnie podziwiać tych metalicznych klimatów, ale mimo wszystko postać z serii Batman Metal jak najbardziej gra tutaj, wręcz bym powiedział, tytułową rolę, więc pojawia się. 79,99 ceny okładkowe tutaj były jeszcze, więc sami widzicie. Co jeszcze trochę odsunę. O, i teraz będę chciał Wam prezentować. Tutaj przede wszystkim postać Joka jako rysunki i tuż się pojawia. Bardzo fajny artysta, fajny ma swój styl. Możemy go świetnie podziwiać w komiksie Wiedźmy, zresztą którą też wspólnie ze Scottem Snyderem stworzył. Tak jak i tutaj scenariusz, prawda? Scott Snyder i Jock, czyli ponownie się spotkali panowie. Jest też postać, właśnie jak się nazywał dokładnie? Grim. Batman Grim Down? Grim, na pewno Grim było w nazwie. Wyleciało mi to teraz z głowy, czyli właśnie tutaj ten Batman z ogromną ilością broni. Jest też taka figurka, ja na tym sobie tutaj bazuję i przypominam, jak to miało miejsce. Ale fajnie, fajnie tutaj ta historia została przedstawiona. Pamiętam, że dobrze mi się ją czytało i nie miałem jakichś większych zastrzeżeń. Ja oczywiście głównie, pamiętajcie, oczekuję dobrej rozrywki, a nie tylko Aby fabuła jakoś, nie wiem, jak była wciągająca i jak wymagająca. Przede wszystkim później warto zauważyć, że tutaj zmienia się ta stylistyka. I zabijcie mnie, ale pierwsze moje skojarzenie, jeśli chodzi o te rysunki tutaj, to jest Eric Powell, ale chyba nie. Ważne jest, że tutaj pojawia się choćby nawet Eduardo Risso, prawda? Ten jego styl jest raczej taki charakterystyczny, ale i wracamy później też między innymi do Joka, więc wszystko jest jak najbardziej na swoim miejscu, a historia jest po prostu przyjemna w czytaniu. Jak tutaj jest z dodatkami? To jest pytanie, bo ja nie pamiętam, czy w tej serii, no coś się też pojawiało. Jak widzimy, galerię okładek mamy. I tutaj właśnie ten Batman, o którym wspominałem. Bardzo fajne rysunki. Kolejny, trzeci, znaczy drugi, przepraszam, tom z akurat tej serii Batman, który się uśmieje i tutaj mamy podtytuł Zarażeni. On jest troszeczkę większy objętościowo i też cena 99,99 tutaj wynosi, więc stąd też pewnie ta kwota lekko podniesiona, ale widać, czuje się to, że objętościowo jest grubszy po prostu. No i jeśli chodzi o artystów tutaj, przede wszystkim Joshua Williamson, który też jest znanym scenarzystą. On między innymi tworzył scenariusze do Flasha, o ile dobrze pamiętam, prawda? No i David Marquez. Także jest okej, powiem szczerze, jest okej. Jest to fajne do zaakceptowania, styl, który mi się podoba. Nie jest to coś może wybitnie mojego ulubionego takiego, ale jednak jak najbardziej tutaj fajnie się sprawdza. Jest spora, nazwijmy to galeria bohaterów, którzy później też między innymi właśnie figurkowo się udzielali przez McFarlane'a. Choćby nawet zły, jak ja to mówię, zły, zarażony Shazam. Zresztą nie tylko. Widzieliście też Blue Beetle się pojawia. Też fajnie tutaj został przedstawiony. Więc naprawdę, naprawdę jest tutaj dużo bohaterów i dużo akcji. Niezobowiązującej akcji z dodatkiem fabularnym. I naprawdę bardzo, bardzo fajnie to wszystko wygląda. Co do końca, na końcu możemy doświadczyć troszeczkę oczywiście galerii okładek.
Tu fajnie przedstawione jest takie dwustronicowe. Zobaczcie w ogóle, ile tutaj jest tych bohaterów. No jest ogrom, naprawdę. Coś takiego narysować i jednocześnie pokolorować Mistrzostwo Świata. To jest przede wszystkim piękna okładka, naprawdę świetnie wygląda. John Gaing stworzył. Mniej mi znana, jeśli nie prawie wcale postać, ale jest też i Frank Miller. Bardzo fajne, naprawdę. Bardzo, bardzo fajne. I to by było na tyle. A teraz przechodzimy do Batman Death Metal, czyli do czterech ostatnich tomów, które zamykają tą serię Metal, jeżeli mówimy o Batmana. I też fajna pierwsza okładeczka. Batman z tą kosą wielką, jak kostucha, i na tym swoim motocyklu. Też fajny zestaw figurkowy, który, no, jeśli chodzi o ten motyw z Batmanem i kosą, jest trudno już dostępny teraz. No i tutaj mamy sagę Metal i oczywiście to, co polecane w kolejnej tutaj części, w dalszej, jeśli mówimy o serię Death Metal. Tutaj dodatkowo mógłbym jeszcze zawrzeć Wojnę Totalną Roku Łotrów, Liga Sprawiedliwości. Posiadam tą pozycję, ale nie ma w dopisku jak Batman, który się śmieje, postać z serii Batman Metal. Jego dodałem tutaj, a tamto już sobie jednak odpuściłem. Choć nie powinienem w sumie tak naprawdę, tam też powinny się pojawić. Zresztą sami zobaczcie, jak to powinniśmy właśnie czytać. Tutaj fajnie zostało przedstawione to na początku, ten wczesny etap tych pierwszych, prawda, tomów. Sami możecie sobie sprawdzić, więc tak to powinno być czytane. No i zobaczmy, jak prezentuje się ten tom. Tutaj widzimy, jest trochę Grega Capullo, co jest super sprawą. Lubię styl Grega, szczególnie właśnie Wonder Woman i ten taki jej noseczek, jak ja to mówię. Szkoda, że figurka, która wyszła, ona była wtedy krytykowana lata temu, jeżeli mówimy właśnie o Wonder Woman z Metal, może inaczej nie tyle z Metal, co spod pióra, tak, Grega Capullo. Na The Review Spot, o ile dobrze pamiętam, taki zagraniczny portal, kanał YouTube'owy, bardziej on fajnie recenzuje figurki i tam często u niego oglądam właśnie te z DC. No i właśnie też o tym wspominał chyba, o ile dobrze pamiętam.
No i tutaj dodatki, jakieś okładki alternatywne się znalazły. Także Wam zaprezentuję. Ta bardzo fajna jest. Tu też nieźle w sumie ta Wonder Woman wyszła, no ale może... O to w ogóle Mistrzostwo Świata. Tak jakby wyjeżdżał ze szczęki, z twarzy Batmana, który się uśmieje. No i to było tutaj na tyle. Przechodzimy teraz do kolejnego, drugiego tomu. Okładka, która się prezentuje właśnie w taki sposób. Tu trochę mniej może tego, <laughs> nazwijmy to, metalu. No i oczywiście tył. Tutaj świetna ta jest okładeczka. Znaczy okładeczka mogła być okładką, ale strona bardzo fajnie się to prezentuje. No i też oczywiście sam komiks. Wiadomo, tutaj już zbliżamy się do końca, więc i fabularnie to wszystko zaczyna się wyjaśniać. Pojawiają się ciekawe niektóre postaci, choćby nawet ten tajemniczy jegomość. Ciekawe, czy jakimś sposobem nie wiecie, kto to jest, ale ja wam <laughs> nie będę zdradzał. Zmienił co prawda formę, ale dalej jest to ten sam zły. Tutaj też i można zauważyć to, że jednak zmieniają się już coraz bardziej, bym powiedział nawet niekoniecznie na dobre te style artystyczne, bo te takie wplątane właśnie tak jak tutaj widzimy trochę w takim dziecinnym klimacie, komiks taki no, w żartobliwym tonie może w ten sposób, ja to tak widzę. Szczerze to mi się to nie podoba, po prostu jest słabe i nie pasuje do jednak jakiejś tam sensie mniej lub bardziej, ale jednak poważnej serii, bo nie jest to komiks typowy dla dzieciaków i coś takiego psuje dla mnie osobiście klimat tej historii. Tutaj wiadomo, że to są pojedyncze zeszyty, ale jednak tutaj ta galeria też jest znacznie uboższa, jak widzimy. Mamy kolejny, przedostatni, albo jak to woli, trzeci tom serii Batman Death Metal. Też troszeczkę widzimy, tutaj się to wszystko błyszczy.
I zobaczmy, jak tutaj się prezentuje. Doom w ogóle, Doom Patrol można by powiedzieć, ale nie, Doom Metal zdecydowanie. Cóż, mówię, całkowicie powoli zaczynamy zbliżać się do końca i jest to czuć, choćby nawet poprzez wydarzenia, które mają tutaj miejsce. Jeśli chodzi o dodatki, to tutaj no, poszli chyba, nie wiem, czy użyć określenia po rozum do głowy, ale fajnie, że dodali tego znacznie więcej, tak jakby chcieli nadrobić z wcześniejszego tomu. I możemy podziwiać następujące galerie, bo jednak nie oszukujmy się, lubimy tego typu rzeczy, jeżeli pojawiają się na końcu w komiksie. Także jest tego o wiele więcej, bym powiedział sporo nawet. No i na koniec mam dla Was ostatni komiks z tej serii Batman Death Metal, tom czwarty, który cały już taki, ja bym powiedział na koniec, jest metaliczny. Może ciężej tutaj to będzie widać, ale tak jest. I jest on też obszerniejszy, jeśli chodzi o grubość. 99,99 cena okładkowa, tak w ogóle. No i tu mamy jaką plejadę, prawda? Rysowników, inkerów, scenarzystów. I powiem szczerze, że ten komiks mi się naprawdę czytało bardzo dobrze, ten ostatni tom. Masa tutaj właśnie bohaterów, którzy się pojawiają, ich relacje, takie przygotowania, analizy, poświęcenia dla dobra sprawy. To wszystko tutaj jest i pamiętam, że naprawdę bardzo, bardzo, cholernie bardzo dobrze mi się czytało ten komiks. Także po przeczytaniu miałem satysfakcję, czułem tą satysfakcję, a jednocześnie kiedy zacząłem czytać serię Future State i przypominałem sobie te pewne motywy i nawiązania, naprawdę świetna sprawa.
Nie pamiętam tylko, jak jest tutaj z galerią, czy na koniec dostaliśmy jakieś dodatki tak obszerne, jak to było wcześniej, ale zaraz się oczywiście przekonamy. Ale mówię, naprawdę świetnie, świetnie mi się to czytało, pamiętam doskonale. No i pojawia się, nie wiem, czy tam zwróciliście uwagę, John Constantine, to jest w ogóle świetne. No tutaj już tak bez szału widzę z tą galerią okładek, ale coś jednak się pojawiło. To jest bardzo fajna, taka koncertowa, prawda? Także trochę ich jednak jest. I to by było na tyle, jeżeli mówimy o serii Batman Metal. Także dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać w komentarzach, polubcie, udostępnijcie, będzie mi bardzo miło. Nie zapominajcie też o tym, aby zasubskrybować mój kanał, zaznaczyć dzwonek. Będziecie informowani na bieżąco o moich materiałach. Nic Wam wtedy nie umknie. Ja tymczasem z Wami się żegnam. Widzimy się w kolejnych. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.